Dzień dobry! W dzisiejszym wideo przedstawię Wam rytuał pielęgnacyjny, który znacznie przyczynił się do poprawy stanu mojej cery. Kiedyś dzień zaczynałam od kawy, z kolei dzisiaj od kubka ciepłej wody z cytryną. Napój ten wpływa dobrze na układ trawienny, wspomaga oczyszczanie, a przy okazji dodaje blasku skórze. Po wypiciu tego eliksiru zaczynam swój poranny rytuał. Poranną pielęgnację rozpoczynam od dwufazowego mycia twarzy. Na pierwszy ogień idzie olejek myjący, którym zaczynam delikatnie masować suchą twarz. Przez długi czas myślałam, że wszelakie oleje nie są odpowiednie dla mojej mieszanej cery, która ma skłonności do przetłuszczania się w strefie T, jednak okazuje się, że olejki myjące mogą być czymś idealnym nawet dla tłustej cery skłonnej do wyprysków. Olejek, który w tej chwili stosuję, po kontakcie z wodą zamienia się w delikatną emulsję, którą jeszcze przez chwilę myję twarz, a potem zmywam letnią wodą. Poradnik Sekrety urody Koreanek, który szczerze polecam, nauczył mnie, że olejek myjący najlepiej usuwa nadmiar sebum, który nagromadza się na twarzy przez całą noc. Kolejnym etapem jest mycie twarzy produktem na bazie wody, dzięki któremu pozbywam się całkowicie zanieczyszczeń, które mogły zostać pominięte w pierwszej fazie oczyszczania. Od około roku używam do tego szczoteczki sonicznej Foreo, którą nie tylko oczyszczam dogłębnie cerę, lecz także delikatnie ją masuję, co wpływa na jej elastyczność. Po oczyszczaniu osuszam twarz wacikami. Należy pamiętać, by nie wycierać buzi tym samym ręcznikiem, którym wycieramy także ręce, bo to największe siedlisko bakterii. Po oczyszczaniu czas na dalszą pielęgnację. Co ważne, w przypadku tego rytuału pielęgnacyjnego największą uwagę należy zwracać na rodzaj kosmetyków oraz kolejność ich stosowania. To, że akurat w moim przypadku produkty z wideo sprawdziły się na piątkę, nie oznacza, że u każdego będzie tak samo. Grunt to znaleźć produkty idealnie dostosowane do własnych potrzeb. Teraz czas na tonizację. Tonik ma na celu przywrócić równowagę kwasowo-zasadową po pierwszym etapie oczyszczania. Produkty myjące miały odczyn zasadowy, zaś nasza skóra jest lekko kwaśna. Tonizacja to bardzo ważny etap, który przygotowuje cerę na przyjęcie kolejnych produktów. W tej chwili korzystam z toniku ze spryskiwaczem. Po rozpyleniu delikatnie wklepuję go w skórę, co ułatwia wchłanianie się wszystkich dobroci w nim drzemiących. Kolejnym etapem pielęgnacji jest zastosowanie esencji. To najważniejszy etap rytuału w Korei. Wodnista esencja zawiera aktywne składniki nawilżające cerę, pomaga wyrównać kolor skóry, a nawet redukuje widoczność zmarszczek. Do tej pory nie trafiłam na esencję polskiej ani żadnej innej popularnej zagranicznej marki. W opisie znajdziecie link do bloga, gdzie podałam sprawdzone sklepy, w których można kupić zarówno tę esencję, jak i pozostałe produkty.
Po esencji nakładam na wybrane części twarzy serum. W tym wypadku to serum redukujące widoczność rozszerzonych porów, więc nakładam tylko w tych miejscach, które borykają się z tym problemem. Serum wklepuję opuszkami palców, aż produkt wchłonie się do końca. W przypadku innych rodzajów serum, np. Resibo, produkt wklepuję na całą twarz, nie tylko wybrane części. Serum It's Skin mimo gęstej konsystencji jest bardzo lekkie i doskonale wchłania się w skórę. Na blogu znajdziecie kilka alternatyw dla tego produktu. Po serum czas na krem pod oczy. Skóra wokół oczu jest najdelikatniejsza na całej twarzy, dlatego krem powinien być delikatnie wklepywany, a nie rozcierany. Zbyt mocne rozciąganie skóry w tym miejscu prowadzi do powstawania przedwczesnych zmarszczek. Przedostatnim elementem pielęgnacji jest nałożenie kremu nawilżającego na całą twarz, szyję, a także uszy. Często zapomina się o szyi, a tym bardziej uszach, a to właśnie te części najbardziej zdradzają później nasz wiek. Im wcześniej zaczniemy pielęgnację, tym lepiej. Podobnie jak w przypadku reszty produktów, na blogu znajdziecie krótką listę moich ulubieńców. Ostatnim etapem pielęgnacji jest zastosowanie produktu zapewniającego ochronę przeciwsłoneczną. Szkoda, że czasy mojej wczesnej młodości przypadały na dość parszywe dla urody i stylu czasy milenium, gdy to mocna opalenizna była wyznacznikiem bycia na topie. Czasu już nie cofnę, ale teraz dbam o to, by przed każdym wyjściem nakładać krem z wysokim filtrem. Koreańskie kremy BB słyną z bardzo wysokiej ochrony przed słońcem, więc czasami pomijam krem z filtrem i nakładam od razu BB. Moim ulubieńcem jest krem BB Klairs, który został uznany za bestseller w Korei. Lekko kryje, nawilża i zapewnia promienisty wygląd cery. Kremem BB kończę poranny rytuał. Mam nadzieję, że wideo przypadło Wam do gustu. Niebawem wrócę do Was z filmikiem o wieczornej pielęgnacji, która nieco różni się od tej porannej. Do zobaczenia!